Na moc wrażeń podczas oglądania programu zaprasza jego sponsor Mlekpol, producent jogurtów i kefiru Łaciate Protein Plus.
Numer 19 Maciej Polak, numer 20 Bartosz Sawicki.
Zamykaj, Bazyl! Bazyl!
Zamykaj, Bazyl! Bazyl!
KS Grajewo Bielsk Podlaski 0-1. W tej chwili oba zespoły rozpoczęły drugą połowę.
Spadaj!
Kurwa, żółta!
Prawa ręka Turi, prawa ręka Turi!
Trzymaj centrum! Bez faulu dacie radę! Brawo!
I w tym momencie sędzia główny
Dzień dobry trenerze, gratulacje 3 punktów w wyjątkowo chyba ciężkich okolicznościach zdobytych. Natomiast jak śledziłem sobie przed meczem, to na wyjazdach drużyna, która radzi sobie zdecydowanie lepiej w tym sezonie. Jak to z trenera perspektywy wyglądało dzisiaj?
Dzień dobry, dziękuję za gratulacje. Tak, zgadza się, 3 punkty po bardzo trudnym meczu na bardzo trudnym terenie. Jeśli chodzi o drugą część pytania, ciężko mi odpowiedzieć jednoznacznie, z czego to wynika, że lepiej w sumie punktujemy na wyjazdach niż u siebie, ale wydaje mi się, że nie ma tej takiej, chłopaki nie mają tej takiej presji, nie? U siebie bardzo chcemy, a czasami jak za bardzo chce się, to nie wychodzi. No i wydaje mi się, że tutaj bym gdzieś szukał przyczyn, aczkolwiek mówię, to nie jest taka jednoznaczna odpowiedź.
Trenerze, prowadzenie 1-0 po pierwszej części, kiedy to Warmia wydawało się miała większą kontrolę nad meczem i później dość szczęśliwa ta bramka na 2-0 uspokoiła trochę grę u pańskich zawodników?
Zgadza się, zwłaszcza pierwsze 20 minut meczu Warmia dominowała, stworzyła kilka bardzo dobrych sytuacji, nie wykorzystała.
Całe szczęście dla nas, bo gdyby strzeliła jedną, dwie, mogłoby być dla nas ciężko wrócić do meczu. Na szczęście wytrzymaliśmy ten trudny moment i później z biegiem czasu zaczęliśmy wracać do gry i tak jak tutaj redaktor mówi, strzeliliśmy bramkę na 1-0, dosyć szczęśliwą na 2-0 i już później na pewno było łatwiej. Też przy stanie 2-1 też mieliśmy dwie sytuacje, można powiedzieć, sam na sam nie wykorzystaliśmy. Też był taki moment, że mogliśmy ten mecz szybciej zamknąć. Na szczęście później jeszcze gdzieś tam na 3-1 udało się strzelić i uspokoić sytuację na boisku.
Dziś bez czołowego strzelca Patryka Stypułkowskiego ciężko było tutaj o wiarę, że można te 3 punkty będzie wywieźć, czy jednak czuliście się na tyle mocno właśnie grając na wyjazdach dobrze, że było?
Dla nas dzisiaj kluczowe było to, żeby odpowiednio podejść pod względem takim determinacji, mentalności, bo zagraliśmy bardzo słaby mecz tydzień temu z Mońkami i chcieliśmy się zrehabilitować, odkuć się, pokazać, że to był wypadek przy pracy. A jeśli chodzi o Patryka, to nie tylko było Patryka Stypułkowskiego, ale też Kuby Troca, Andrzej Lewczuk na rozgrzewce nam wypadł, więc tych absencji było jeszcze kilka. Więc sytuacja kadrowa ciężka, no i musimy jeszcze te 5 meczy w tej trudnej sytuacji kadrowej sobie poradzić. Tym bardziej szacunek dla chłopaków, że na tak trudnym terenie zdobyli 3 punkty.
Rozumiem, że droga powrotna w dobrych nastrojach i teraz w środę kolejka, także krótka regeneracja, walczycie do końca.
Zgadza się, krótka regeneracja, tym bardziej, że my już we wtorek gramy z Mospem, także 2 dni na regenerację tak naprawdę. Odpoczynek i we wtorek już musimy znowu walczyć o ligowe punkty.
Powodzenia do końca sezonu i do zobaczenia.
Dziękuję, powodzenia.
Dzień dobry trenerze. Bolesna porażka w meczu domowym, kiedy od września ubiegłego roku nie straciliśmy nawet punktu.
Dzień dobry.
Dobrze rozpoczęte spotkanie i co później się zadziało, że niestety wychodzimy z tego meczu nawet bez jednopunktowej zdobyczy.
Dobrze to powiedziane, dobrze rozpoczęte i ten początkowy fragment naszej przewagi i naszych sytuacji, które niestety nie udało się zakończyć bramkami i niestety tak to w piłce bywa, jeśli się nie wykorzystuje swojego czasu lepszego podczas meczu, bo wiadomo, że piłka jest taka, że jest lepszy fragment, gorszy fragment, trzeba trochę, jesteśmy bardziej w ataku, jesteśmy bardziej w obronie, tak, bo przeciwnik troszeczkę się zaczyna lepiej czuć i tak było w tym właśnie, w tym przynajmniej jeśli chodzi o pierwszą połowę przede wszystkim, tak, mamy fajny początkowy fragment, później przeciwnik troszeczkę się odbija, gdzieś tam dzięki właśnie naszej nieskuteczności, no i niestety no, jakieś takie bramki trochę Które niekoniecznie powinny wpaść, bo i centrostrzał, i jakaś bramka, która gdzieś no, na pewno dało się ją obronić. A my głową w mur, tak, i na początku pierwszej połowy, i na początku drugiej połowy, kiedy gdzieś tam okazje są do strzelenia, nie strzelamy i kończy się nasza seria pozytywna.
Trenerze, ta początkowa faza, można by było powiedzieć, że to skuteczność zawiodła, ale moim zdaniem z boku nie tyle skuteczność, co gdzieś tam brak tej końcowej determinacji, jeśli chodzi o wykończenie, bo mieliśmy sytuację, tak jak trener powiedział, których nie domykaliśmy, bądź byliśmy spóźnieni gdzieś w tym polu karnym. Czy zgodzi się trener?
No to zabrakło troszeczkę takiej determinacji, pazerności, bo mieliśmy dwa albo trzy podania wzdłuż bramki, które bardzo groźne są i dla bramkarza drużyny przeciwnej, i dla obrońców drużyny przeciwnej, a one przechodziły wzdłuż bramki, tak naprawdę nikt ich nie domykał, tak, więc brakowało, nie sądzę, żeby to właśnie w tym ostatnim podaniu leżał problem, tylko tak jak tutaj pan stwierdził, właśnie w tej determinacji i takiej pazerności na zdobycze tą bramkową.
Strzelona bramka na 1-2 dała jeszcze iskrę nadziei, żeby odwrócić ten mecz, bo to była akurat faza, kiedy właściwie od początku drugiej połowy bardzo mocno atakowaliśmy i już gdzieś tam na początku tej drugiej części jakaś zdobycz powinna się pojawić, natomiast znowu czegoś zabrakło.
No, nic dodać, nic ująć. Myślę, że weszliśmy w drugą połowę całkiem optymistycznie i nawet nie złamała nas ta bramka przypadkowa na 2-0, bo tak to trzeba określić, to nie była zamierzona bramka zawodnika z Bielska. Myślę, że na pewno by to przyznał. Mimo wszystko jeszcze dążyliśmy i udało nam się trafić na 2-1 i 1-2 i no, tym, czym jeszcze staraliśmy się, powiedzmy, atakować, tym, czym mieliśmy, jeśli chodzi o ławkę rezerwowych, to staraliśmy się zdobyć tą bramkę na remis. Nie udało się tego uzyskać, a bramkę na 3-1 tak naprawdę już zakończyła 1-3 mecz.
Kontuzja Bartka Sawickiego w pierwszej połowie mocno pokrzyżowała plany na ten mecz, bo Bartek mocno aktywny i tutaj sprawiał duże problemy obronie gości.
Tak, na pewno ogólnie nasze kontuzje w ostatnim czasie nas dotknęły i ta dzisiejsza kolejna na pewno nam w tej końcówce sezonu nie pomoże. Nie pomogła też w dzisiejszym meczu, bo po Bartku było widać, że chce troszeczkę na pewno lepiej się zaprezentować niż tydzień temu, bo na pewno był z siebie niezadowolony, jeśli chodzi o mecz z Wasilkowem. I nasz atut w postaci w jego osobie troszeczkę został pozbawiony, tak? I I na sposób gry już też musiał być inny niż z nimi w podstawowej jedenastce na boisku.
Trenerze, teraz 3 wyjazdowe spotkania. Jak wiemy, na wyjazdach idzie nam zdecydowanie gorzej. Jest już jakiś pomysł na to, żeby zrehabilitować się za ten dzisiejszy mecz?
No, przede wszystkim będziemy musieli się pozbierać, jeśli chodzi o urazy, jeśli chodzi o kontuzje, bo nawet patrząc pod uwagę po liczbie zawodników i wieku zawodników na ławce rezerwowych, to troszeczkę nas to wypada na samą końcówkę, więc zobaczymy, w jakiej sytuacji zdrowotnej będziemy we wtorek podczas treningu i będziemy z tego, co jest, po prostu lepić tutaj jak najmocniejszą jedenastkę, jak najzdrowszą jedenastkę, która będzie chciała się zrehabilitować, bo inaczej to tego nie można określić.
Powodzenia w takim razie i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.